Jak miał na nazwisko ten Witek? No cholera, zapomniałem, no.
Tato, średnio się czuję i mam 39 stopni gorączki.
Gorączkę masz? Ile razy ci, gnoju, tłumaczyłem, żebyś zakładał czapkę, bo się przeziębisz? Za co ja teraz kupię leki, jak wszystko poszło na węgiel, ty cholero mała.
Co ty robisz? Pogięło cię? To jest twój najlepszy pasek od spodni. Masz ciapka.
A, dobra. O Boże, synu, bierz szybko leki.
Zmierzymy ci poziom saturacji pulsoksymetrem.
Tak, i zrobimy test, bo wiesz, co to może być.
Ja dzwonię do sanepidu, niech nas obejmą dwutygodniową kwarantanną.
Tak, dokładnie. Ile wyszło? Cicho, bo pogoda jest.
Za oknami trwa piękna zima. W dzień minus 12 stopni, w nocy minus 20 oraz obfite opady śniegu. Dzieci i rodzice są zachwyceni.
O, trzeba iść na strych po kożuch.
Arktyczna apokalipsa sunie nad Polskę ze wschodu. W nocy temperatura może spaść do minus 3 stopni, a odczuwalna wynosić będzie nawet minus 6. Niech Bóg ma was w swojej opiece.
O kur...
Ja, ej Patryk, opłacało się drałować taki hektar po te kartridże, nie? Całe ferie będziemy ciąć na Pegasusie. No. Ty, ej, zaraz będzie ciemno. No. Przepraszam, panie taksówkarzu, ile będzie kosztował kurs 10 km?
O, 7 zł.
Trudno, najwyżej zamarzniemy. Chodź, Patryk.
Przepraszam, to jest cena za tą działkę?
Nie, za godzinę parkingu. Zajeżdżaj, panocku. A, gdzie tam?
Cześć, dzięki, że jesteście z nami.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej tego typu materiałów, możecie tam postawić kawę na Buy Coffee. Link macie pod filmem.